Cześć ludkowie. Ciągle chrypka. <clears throat> Sezon, <clears throat> sezon na grypkę. To jest ich rybka. Dzisiaj będzie znowu arganowe. Arganowe Gentle Shave Cream. Polski produkt z polskiego. Mm, dobra, z niemieckiego sklepu na terenie Polski, czyli z Rossmanna. I jak widzicie, znowuż dosyć sporo, bo bo krem nie jest specjalnie wydajny. Ale dlaczego znowu arganowe? No bo wiecie, maszynką się ogoliłem, było fajnie. Powiedziałbym, że ciekawie było. A teraz postanowiłem użyć szawetki na te żyletki Artist Club typu. O, trochę za, za dużo wody było i lecę po całości. Potem wskoczę pod prysznic i będzie od razu pranie koszulki, nie? <laughs> No. Robi się nieźle, ale dla odmiany robi się trochę za sucho. Już, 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 już. Podstawa nawilżania. Chiński psikaczu za dziesięć złotych. No. I jazda dalej. Wyrób piany. Ja myślę, że to się spisze pod szawetkę, bo w końcu zabiera, zawiera w sobie olejek arganowy. Fajny kosmetyk. I, i powinno się ślizgać pięknie. Słuchajcie, to jest, to jest chiński klon. Nie S S-a jakiegoś tam innego. Zresztą diabli wiedzą. Na pewno nie D X-a. I ym, w środku jest oryginalny nożyk Feathera o gładkim ostrzu, czyli professional.
I słuchajcie, ludkowie, to jest ósme użycie tego nożyka. To są, te nożyki są dosyć trwałe jednak. Te, te, te federowskie. Dobra, ślizga się troszeczkę. Sucho ma być. Trochę ciężkawo się goli, ale przyczyna tego jest bardzo prosta. Ja uhodowałem chyba pięciodniowy zarost. No, tak długo się nie goliłem. Powiem wam, że miękki się już robił. Znaczy już się zrobił miękki już. Włos, włos był już miękki. I a mówię, akurat pod szawetkę będzie. Chociaż prawdę powiedziawszy, Japurek niedawno w jednym ze swoich filmów udowodnił, że jego tygodniowy zarost bez problemu poszedł maszynką. I to maszynką, która jest, uchodzi za maszynkę do codziennego golenia, czyli Merkur trzydzieści cztery. Maszynka łagodniutka, przyjemniutka. Aż zadziwiające, że taki długi zarost poszedł. Prawda? Poszedł już. Merkurem trzydzieści cztery. Tygodniowy zarost. No. Jak zwykle trzeba dojechać. A tu też sobie weźmiemy, bo to jest zawsze miejsce dość upierdliwe. Tam najszybciej odrasta. A?
Już gładziutko chyba było już. Teraz już jest. No już nic nie chrupie. Powiem wam, że ja te nożyki Artist Club, te profesjonalne, gładkie, to ja najbardziej lubię tak po trzecim goleniu. Chyba już tam ze trzy golenia przejdą, już się wytrą o tą moją skórę i przestaną być takie fabrycznie agresywne, to jest wtedy najprzyjemniejsze golenie tym, tym sprzętem. No teraz już jest ósme, to już jest tak na granicy, bo tam siedem, dziesięć goleń, w zależności od tego, co, jakim mydłem, w której szawetce, to, to jest tak, to już jest dużo, te osiem. Ale, no cóż, możemy powiedzieć, że osiem goleń nożykiem jednym to wcale nie jest źle. <clears throat> Bo zwykła żyletka to <clears throat> dwa, trzy. Tylko że nożyk Artist Club też kosztuje dużo więcej. Dobra, czeszunia. Jechane.
Już próbowało spaść. Wiesz, na takiej szawetce dużo się mieści mydła. Człowiek się stara miejsce przy miejscu, a tu, wiecie, został paseczek. Tam w porównaniu z tym miejscem, które golone było obok, no to był las. No. Także szaweteczka przy ósmym goleniu już czuć, że nie jest pierwszej świeżości. Mówię o, o krawędzi tnącej, ale jeszcze robi robotę. I to przyjemnie, bo, bo łagodnie. Serio. Bardzo przyjemnie. Bardzo ciekawy, taki trochę inny ten zapach jest tego mydła. Bo to jest bardzo mydlany zapach. Tylko to jest taki, taki zapach szlachetnej mydra, mydlarni, wiecie. To nie jest jakieś takie ordynarne mydło, tylko takie bardzo gentle, takie milutkie.
Jeszcze przy okazji opowiem wam, wiecie, uświadomiłem sobie, że gołe ostrze to jest znakomity sprzęt do tego, żeby się nim przegolić. Co to jest to przegolenie się? To jest gole, po, ogolenie się, jakby sama nazwa wskazywała, deczko za głęboko. I, i co się wtedy dzieje? Wtedy jest włosek, czubek włoska jest pod skórą i on rosnąc, ten włosek może nie trafić w otworek, którym powinien wyjść. Nie? Nie, nie, nie tu, tylko obok. I zaczyna się wrastanie włosków, które to wrastanie powoduje stany zapalne. I to jest to przegolenie się. A teraz zobaczmy, jakiej jakości piana jest tak. Widzicie? Nie jest źle. Piana jest śliska. Yy, po prostu ten arganowy olejek, który jest tutaj w składzie, jest, robi robotę. Taką kosmetyczną robotę. Pielęgnacja skóry, ochrona, te rzeczy. No. Jako że olejek arganowy wcale tani nie jest, to dlatego taka tubeczka sto mililitrowa o niespecjalnej wydajności niestety kosztuje kilkanaście złotych. Podczas gdy podobnej wielkości inne kremy można kupić za połowę tej ceny, albo jeszcze mniej. I często będą bardziej wydajne. Ale opieka, jaką oferuje olejek arganowy dla naszej skóry, jest naprawdę fajna. I, i chyba warto. Dobra, szaweteczkę też wytrzemy.
<clears throat> Co wam powiem, to wam powiem. Jest dobrze. <clears throat> Jest dobrze nawet bardzo. Old Spice Original. Zaraz idę do pracy, więc jak wrócę, to ze mnie to wywietrzeje już dawno. A kiedyś trzeba dziada użyć, bo z aktualnych Old Spice'ów to ja Old Spice'ów z aktualnych Old Spice'ów to ja e, najchętniej używam White Water. White Water ma taki świeży zapach, a ten original to, to nie jest to co kiedyś. Dobra. Ym, dziękuję za uwagę. Do następnego goleń może będzie trochę krótszy zarost i, i mniejsze przygody. Yy, chociaż strat nie ma, nie było, żadnej czerwonej kropki się nie pojawiły. Tak jak powiedziałem, do następnych. Cześć ludkowie, trzymajcie się, pa.